To have in my life make me feel so lucky, feel so lucky, feel so lucky.
Siemanko, z tej strony Matix. Ostatnio zapytałem was w ankiecie, czy chcecie zobaczyć, jak powstają moje filmy. Zdecydowana większość zagłosowała, że tak, chcę zobaczyć taki film. Więc w takim oto filmie was dzisiaj witam. Chcę wam dzisiaj pokazać, jak tworzę moje materiały, czym i jak montuję, czym nagrywam ekran i audio, skąd czerpię pomysły i jak powstają moje grafiki. Także myślę, że dzisiejszy film jest bardzo ciekawy. Jeżeli wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i suba tam na dole, aby pomóc mi w rozwoju mojego kanału. A teraz już lecimy. Aby powstał film czy cokolwiek innego, najpierw musi być pomysł. I tak też zaczyna się tworzenie mojego filmu. Pomysł rodzi się w mojej głowie, a ja przenoszę go do komputera, a następnie widzicie go wy, czyli widzowie. Nie zawsze jest tak, że pomysł przychodzi mi do głowy od razu. Bardzo często muszę poszukać w internecie, co jest teraz popularne, co ludzie oglądają i czego już dawno nie było na moim kanale. No dobra, mam już pomysł, ale co dalej? Dalej szukam w internecie materiałów na film. Wchodzę między innymi na takie strony jak Fortnite Polska, Reddit, Twitter, YouTube czy na oficjalną stronę Epic Games. Sprawdzam na nich, jakie nowości weszły do Fortnite'a, jakie zmiany proponują gracze, czy chociażby jak zrobić dane wyzwanie, aby przelać to na film. Następnie wszystkie zgromadzone materiały, jak zdjęcia, filmy czy efekty dźwiękowe, zapisuję w jednym folderze na pulpicie i są one gotowe do montażu. Gdy to już mam, trzeba wymyślić scenariusz, czyli zarodek naszego audio. Nie wiem, czy wiecie, ale audio w filmie jest ważniejsze od wideo, bo zobaczcie, oglądacie sobie film i bardzo często jest tak, że zamykacie oczy i tylko słuchacie tego filmu lub robicie coś w innych aplikacjach czy kartach przeglądarki. Dlatego też trzeba mieć właśnie dobry mikrofon. Ale dobra, bo odeszliśmy od tematu. Scenariusze piszę w zwykłym notatniku komputerowym lub na telefonie. Pisanie scenariuszy to jak układanie przemówienia. Trzeba w nich przekazać to, co chcemy powiedzieć osobom nas słuchającym. No i okej, mam scenariusz. Następnie przelewam to, co napisałem na dźwięk. Do tego używam programu Audacity. Jest to darmowy program do obróbki audio, jakby co. W Audacity ustawiam swój mikrofon i słuchawki, po czym nagrywam mój głos, który następnie jest poddany obróbce. Tak jak teraz. Kiedy głos jest już obrobiony, eksportuję go na pulpit i jest on gotowy do montowania. A co z wideo? To już różnie. Jeżeli nagrywam coś z Fortnite'a, to nagrywam to O B S-em, ale gdy robię filmy typu zestawienia skinów, to do takich filmów pobieram z YouTube'a za pomocą rozszerzenia przeglądarki film, który mogę dać w tle do swojego materiału, na przykład montaż z Fortnite'a. Wtedy wszystkie pobrane materiały są łączone w całość w programie do montowania. I właśnie, czym ja montuję? Do montażu od paru miesięcy używam dosyć prostego w obsłudze programu, czyli Sony Vegas Pro siedemnaście. Wcześniej montowałem w takich programach jak Shotcut czy KineMaster, jednak Shotcut często crashował i wywalał, a KineMaster nie miał sporo przydatnych funkcji, więc musiałem zmienić program, ale jestem z tego zadowolony. Nie będę wam dokładnie tłumaczył, jak montuję film, bo to każdy robi na swój sposób, ale mogę wam powiedzieć, że od razu, gdy włączę program, przerzucam do niego wszystkie materiały, które wcześniej pobrałem. Co do wszystkich wstawek i animacji, to mam je wszystkie cały czas w jednym folderze na pulpicie i są one zawsze gotowe do użycia. Muzyki, które możecie usłyszeć w moich filmach, pobieram najczęściej z YouTube'a, z kanałów takich jak No Copyright Sound, aby nie dostawać praw autorskich. Filmy montuję przeważnie od pół do nawet trzech godzin, to w zależności ile mam na to czasu. Gdy mój film jest już zmontowany, Renderuję go i wrzucam na YouTube'a. Filmy zawsze nagrywam z wyprzedzeniem i wrzucam na konkretną godzinę, dlatego możecie oglądać moje filmy idealnie o godzinie dwudziestej w soboty. Gdy film, mój film się przesyła, ja zajmuję się tworzeniem miniaturki do niego. I tutaj jest różnie. Albo wykonuję moje prace w Gimpie lub Photoshopie mobilnym, gdy na przykład nie mam dostępu do komputera, albo robi je dla mnie mój grafik, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Tak więc gdy moje miniaturki są już gotowe, dodaję je do filmu i wtedy jest on już w pełni skończony. Od czasu do czasu dodaję do filmu po jego przesłaniu takie rzeczy jak ekran końcowy, ankiety czy polecane filmy, ale nie jest to reguła. A później? A później jest to, co wy widzicie na swoich ekranach, czyli w całości zmontowany film ze wstawkami, muzyką, moim głosem i innymi bajerami. I to by było na tyle. Myślę, że miło przeszliście ze mną przez tą jakże długą drogę powstawania mojego filmu. Jeżeli ten materiał wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem tam na dole, bo już niedługo będzie nas na tym kanale aż dwa tysiące, za co bardzo wam wszystkim dziękuję. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.